Zorientować się, co mają nam do zaoferowania bajkowe postacie. W urządzie już się wiele dzieje. Są już dzieci chętne do malowania twarzy.
Teraz robimy ci wąsiki.
To święto jest raz w roku, a wobec tego uśmiechajmy się i powitajmy je wszyscy. Brawami! Pięknie. E...
Ma już nie być złych czarownic ani rozbójników, wiedźm, czarownic, złych gnomów, których jest bez liku. Niechaj się tutaj każdy, i stary, i młody, zajmie ochroną pięknej, baje, pięknej, bajecznej przyrody. Wszyscy mają być grzeczni, uczynni i mili, byśmy się za nikogo nigdy nie wstydzili.